Ja.
Siemano wszystkim, z tej strony Aksu, dzisiaj razem z Asewerem i naszym wspaniałym przyjacielem Herusiem.
Rusia.
Idziemy zrajdować bazę, która jest koło nas. Już tam przygotowaliśmy sobie podbudówkę. I teraz zaczynamy ze wspinaczką, co tam się będzie działo. Mam nadzieję, że wskoczymy. Dawajcie chłopaki, lecimy.
Jadą.
Jadą świry. Zobacz, kurwa, dach wyrównałem na tej bazie, ale no... Chujowo, bo limit się kończy.
No coś nowego zbudujemy.
Limit się kończy. Mamy cek?
Tu Akso budownicze.
Jeszcze?
Trzymamy chyba, tak?
Trzy, dobra.
Akso budownicze tu zrobił ładne wejście. I oglądam ją z góry na razie. Kusnąć trzeba. Gdzieś, kurde, to się nazywa wejście, a nie jakieś takie jak twoje ostatnie. Ktoś się tu kilnął.
Ja się kilałem.
Dobra, to lecimy.
Ty patrz, drzwi są otwarte.
<laughs>
Auto stoi.
<laughs> Ja.
Auto jest.
Zobaczyć auto.
Że te drzwi są otwarte, to widziałem. Tu jakaś skrzyneczka. Oj, ktoś się musiał wyjebać. Weźmiemy sobie kilofik.
Patrz ty. Co?
<laughs> O kurwa, Janusze budownictwa!
Co? Co jest?
Ja pierdolę!
No jest to.
Pierdolisz.
Całe piętro przeszedłem właśnie.
I chuj. Wszystkie drzwi otwarte?
O kurwa.
Ty, mam włas.
Ja pierdolę, nie.
Dawaj cekę.
Dawaj cekę. Ale jaja.
Nawet jak tu nic nie będzie, to i tak z tego w chuj surowcy będzie.
O, ja cię pierdolę. Sadzić na włas czy na...
Ja na włas wal, no.
Jebaj na włas.
Ale jaja. Chodźcie tutaj.
Kurwa. Przydałby się totem, żebyśmy wiedzieli, jakie Janusze to zbudowały. Ty, bo to chłopaki 2 minuty i po rajdzie będzie.
Będzie totem, jak chuj. No to szybko.
Totem!
Kappa,
13 totemów.
Jest 70 bursztynów, będzie na cekę. O matko.
56 to...
Chłopaki, gratuluję.
Tu wygraliście kurwa serwer, chłopaki.
Janusze budownictwa.
Chłopaki, to ja idę na piętro wyżej i rozbieram ściany. Przecież tu jest tyle żelaza z tej bazy.
Ale jaja.
Zaraz wam powiem wam, ile staków żelaza nazbieram z samej góry. Aj, chyba nie zautoryzowałem się wszędzie. No.
Ja, idźcie do góry, ja już...
Sufitów nie rozbierajcie.
O.
Mam już ten. Mur.
Auto ładnie jedzie gdzieś do domu.
Ale rajdy.
Ale jaja.
Chłopaki, no powiem wam, że chyba się opłacało.
No, no, no.
Nawet zostawię im człowieku tą. Zostawię te wszystkie drzwi otwarte i nie rozwalajmy totemów. Niech zostają.
Ale jaja.
Ale i tak będą się śmiać, że wysadziliśmy bazę, w której nic nie było.
Tak?
Jak się będziemy śmiać?
Jedną ceką. Jak ja już mam stak żelaza. Jeszcze nie skończyłem.
No i ja mam tyle samo, a dopiero dół rozbieram.
No jeszcze ja wyżej muszę wejść. Bo tu jeszcze jest murek. Ty, wisi mi ta jedna ceka. Wiesz, ile oni na to budowy po czasu poświęcili już? I surowcy?
No. A nawet nie skończą. <laughs>
To auto też będzie w giveawayu, który będzie w niedługim czasie. Auto w giveawayu, chłopaki.
Warte 10 euro.
Sufity zostawię, bo z sufitów chyba nic... A nie, dostaje się kamień. To rozwalam, nie no sorry, ale to już w takim wypadku to nie. Ale raki. Jezu, jakie raki, oni nas znienawidzą. Wiecie o tym?
Co?
Wisi mi to.
Nie wiem to.
O. Jebiemy to jak chuj.
<laughs>
Ale te drzwi mnie dobiły, kurwa.
Drzwi zostały porozbierane. Nie rozbieraj.
Drzwi nie zbieram w żadnym wypadku. Zostawimy chłopaków, żeby wiedzieli, jak to jest.
Nie, bo mi deski potrzebne, rozbierę.
No mam.
Ale desek jest trochę w domu.
Rozbierę, bo mi potrzeba.
Nie no, będzie przypał jak ten.
No dobra, pozamykam chłopakom, żeby wiedzieli, że drzwi się zamyka.
Pójdzie sobie ktoś i zobaczy, kurwa, milion drzwi wszystkie otwarte.
Nie no, kurwa, tego gościa, który ostatnio wychodził z gry, to ja bym zabił chyba.
No. Naprawdę. Ty, a pomyśl, jakbyśmy się wkurwili, jakbyśmy to rajdowali.
Od dachu albo coś takiego.
Byśmy się weszli na dach, skoczyli, tu pierwsze drzwi tylko zamknięte, a my to rajdujemy przy dach. Ale bym rajdzio wtedy zajebał. To chyba jest najszybszy rajd na moim... na moim kanale ever. Ale ja tu bym się martwił naszą bazę, bo jak oni...
No rozjebał drzwi, głupi.
No bo mnie poprosił mnie, żebym mu rozwalił.
Jego się nie słucha.
On będzie budował bazę, więc go posłuchał. Ej, dziku, idź sobie.
Ale jaja.
Kabarety. Rety, rety, kabarety. Oj. Oj, chyba mnie dzik uderzył.
Znowu. Żebym się zaraz nie wywalił.
So hungry.
Ojej, dobra. A dać im zostawimy.
To dzisiaj drugą bazę im mieliśmy, tak?
Tak, przed chwilą, na poprzednim odcinku tą obok. Jeszcze samochodzik.
Ale miałem.
Podjedźcie po mnie z łamasy.
Jak ona po mnie nie wziął.
Bo mnie ktoś z tymi cekami zabije i to.
Miło siadać, jestem przy krzakach.
Chuja się przebiegł.
Wracamy z rajdu.
Ja bym wypierdolił na Bambiku tą bazę jeszcze.
Ja mam to pizno.
Tą?
No.
O kurwa, ile aut przed bazą.
Ja pierdolę, ile kładów.
Dobra, weźmy to, zaparkujmy może.
Gdzie to schować?
Jak?
Chodź tu, kurwa.
To odrodzenie.
Biją mnie, on co?
No ja tylko, chłopaki, 300 taki żelaza zebrałem.
No i jeszcze ja zebrałem dwa z domu.
Więc nie powiem, żeby się nie opłacało. Jedna ceka za...
Pomożesz mi budować?
Co?
No.
Pytam cię Harucha, czy pomoże mi budować.
Kiedy?
No więc, chłopaki,
Co?
Kiedy?
pożegnajcie się na odcinku, bo to taki najkrótszy odcinek ever.
Chodź.
Pożegnaj się, Haruś.
Na razie.
I pożegnaj się, Ashevery.
Hello.
No, to trzymajcie się, jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pozdrawiamy Januszy Budownictwa. Cześć.